No to, to, to była pierwsza piosenka, pierwszy przebój. Dzięki, o, dzięki temu, że wystąpiliśmy w Opolu, zdobyliśmy tam drugą, drugą, drugą nagrodę, zaśpiewaliśmy Piechotą do lata.
W dniu, kiedy Beata Kozidrak, ikona polskiej sceny muzycznej, ogłosiła, że w wieku sześćdziesięciu pięciu lat ponownie wychodzi za mąż, świat show biznesu zadrżał z emocji. To nie była zwyczajna informacja o kolejnym wydarzeniu w życiu gwiazdy, lecz historia pełna sprzecznych uczuć, radości i niepokoju. Beata od dawna powtarzała, że miłość nie zna wieku. Po wielu latach samotności i skupienia się na karierze niespodziewanie odnalazła szczęście u boku młodszego od siebie Bartosza Wieczorka. Ich relacja narodziła się cicho i intymnie, bez świateł fleszy. Początkowo nikt nie spodziewał się, że znajomość przerodzi się w coś tak poważnego, a jednak Bartosz wniósł w życie Beaty spokój, uśmiech i świeżą energię. Kiedy para postanowiła zorganizować ślub i zrobić to publicznie, Beata podzieliła się tą wieścią z fanami na scenie. Podczas koncertu. Publiczność oszalała z radości, a owacje nie miały końca. Dla wielu była to piękna historia. Symbol odwagi i dowód na to, że każdy ma prawo do szczęścia bez względu na metrykę. Ale w cieniu tej euforii kryła się nuta dramatyzmu. Córka Beaty, wychowana w blasku kariery matki, patrzyła na ten związek z wielką rezerwą. Uważała, że decyzja o ślubie jest zbyt pochopna, że Bartosz może nie być właściwym człowiekiem dla jej matki. Dla niej ta uroczystość nie była powodem do radości, lecz źródłem troski. Jej sprzeciw był wyraźny. Nie zgadzała się na to, aby Beata podejmowała tak ważny krok, wierząc, że miłość może oślepić nawet doświadczonych. Beata jednak, świadoma konsekwencji, nie zamierzała wycofać się z decyzji. Kochanie, wiem, że się martwisz, ale to jest moje życie. Chcę jeszcze raz spróbować być szczęśliwa, powiedziała do córki, patrząc jej prosto w oczy. Słowa te brzmiały jak manifest kobiety, która przez całe życie dawała innym siłę i teraz sama pragnęła z niej skorzystać. Ślub odbył się w pięknej, kameralnej scenerii. Beata w białej sukni wyglądała zjawiskowo, a Bartosz z dumą trzymał jej dłoń. Choć córka nie uśmiechała się tego dnia, choć jej spojrzenie było pełne obaw, ceremonia stała się dowodem odwagi i szczerości. Historia Beaty i Bartosza wciąż budzi emocje. Jedni mówią o wielkiej miłości, inni o ryzyku, ale jedno jest pewne. Beata Kozidrak, tak jak na scenie, tak i w życiu osobistym potrafi podążać za sercem, nawet jeśli nie wszyscy rozumieją jej wybory. Rodzina Beaty Kozidrak od zawsze była w centrum uwagi. Nie tylko dlatego, że sama Beata to ikona polskiej sceny muzycznej, ale także dlatego, że każdy jej wybór życiowy odbijał się echem w mediach i życiu bliskich.
Dla wielu ludzi Beata to przede wszystkim głos Bajmu, symbol siły i niezależności kobiety, która przez dekady potrafiła zachwycać tłumy. Ale za tym publicznym obrazem kryje się bardzo złożona historia rodzinna, w której splatają się radości i dramaty, lojalność i bunt, czułość i gorycz. Jej macierzyństwo od początku naznaczone było nieustannym balansowaniem pomiędzy sceną a domem. Dwie córki, Karolina i Agata, dorastały w cieniu reflektorów. Z jednej strony mogły być dumne, że ich matka jest gwiazdą, która daje radość tysiącom ludzi. Z drugiej czuły się czasami osamotnione, bo matka częściej bywała w trasie niż w kuchni podczas wspólnego śniadania. Beata jednak zawsze podkreślała, że to właśnie one były dla niej największą inspiracją. Pisała piosenki z myślą o nich, a w listach, które zostawiała na stole przed wyjazdami, próbowała rekompensować brak codziennej obecności. Karolina, starsza, odznaczała się praktycznym podejściem do życia. Lubiła stabilność, spokój i porządek. Zawsze powtarzała, że ktoś w rodzinie musi stać mocno na ziemi, bo inaczej wszystko rozpłynie się w chaosie artystycznego świata. Agata natomiast, młodsza, odziedziczyła po matce duszę romantyczki. Marzyła o podróżach, sztuce i wolności. Te różnice sprawiały, że siostry często się ścierały, ale też uzupełniały nawzajem. Gdy Beata ogłosiła swój związek z Bartoszem Wieczorkiem, obie córki zareagowały inaczej. Karolina od razu wyraziła sprzeciw. Uważała, że matka nie powinna tak szybko podejmować decyzji o ślubie, zwłaszcza w wieku sześćdziesięciu pięciu lat i z mężczyzną znacznie młodszym. Agata, mimo że miała swoje wątpliwości, była bardziej skłonna zaakceptować ten związek, argumentując, że każdy człowiek ma prawo do szczęścia. Bartosz Wieczorek pojawił się w życiu Beaty jak promień światła w chwili, gdy wydawało się, że artystka na dobre zamknęła serce przed wielką miłością. Młodszy, pełen energii, wniósł w jej świat coś, czego dawno brakowało. Spontaniczność. Razem zaczęli podróżować, wychodzić z domu bez planów, spacerować po Warszawie jak zwyczajna para, nie zważając na to, że ludzie rozpoznają Beatę na każdym kroku. Rodzina jednak nie była jednomyślna. Córki obawiały się, że Bartosz może mieć inne motywacje niż miłość, że może chodzić o sławę, pieniądze czy prestiż. Te obawy stały się źródłem wielu rodzinnych sporów. Beata z kolei broniła Bartosza z całych sił, twierdząc, że nigdy wcześniej nie czuła się tak rozumiana. Każde wspólne spotkanie rodzinne od momentu zaręczyn stało się areną niewidzialnych walk. Podczas świąt Bożego Narodzenia Karolina i Bartosz niemal nie wymieniali spojrzeń, a Agata próbowała łagodzić napięcia, żartując i zmieniając temat rozmów. Beata siedziała w centrum stołu, rozdarta pomiędzy lojalnością wobec dzieci a uczuciem do nowego partnera.
Bywały jednak chwile prawdziwego pojednania, kiedy wszyscy tańczyli razem przy starych przebojach Bajmu albo wspominali czasy dzieciństwa dziewczynek. W takich chwilach zdawało się, że rodzina znów jest jednością, choć pod powierzchnią wciąż tliły się nieporozumienia. Cała ta historia nie mogła ujść uwadze prasy. Plotkarskie portale rozpisywały się o różnicy wieku, o sprzeciwie córki, o nowym stylu życia Beaty. Sama artystka nie ukrywała, że ta medialna burza czasem ją męczy. Chcę, żeby mnie widziano jako kobietę, nie tylko jako gwiazdę, mówiła w jednym z wywiadów. Jej córki jeszcze bardziej zamykały się w sobie, nie chcąc, aby ich prywatne życie było analizowane przez nieznajomych. Cała ta historia nie mogła ujść uwadze prasy. Plotkarskie portale rozpisywały się o różnicy wieku, o sprzeciwie córki, o nowym stylu życia Beaty. Sama artystka nie ukrywała, że ta medialna burza czasem ją męczy. Chcę, żeby mnie widziano jako kobietę, nie tylko jako gwiazdę, mówiła w jednym z wywiadów. Jej córki jeszcze bardziej zamykały się w sobie, nie chcąc, aby ich prywatne życie było analizowane przez nieznajomych. Jednak ponad wszelkimi kłótniami i różnicami zdań unosiło się coś większego. Dziedzictwo, które Beata stworzyła przez dekady kariery. Jej rodzina, niezależnie od sporów, była częścią tej legendy. Córki, choć często nie zgadzały się z matką, w głębi serca były dumne z jej odwagi i determinacji, wiedziały, że Beata to kobieta, która nigdy nie bała się żyć po swojemu, nawet jeśli inni tego nie rozumieli. Karolina marzyła, aby matka w końcu znalazła spokój. Niekoniecznie w ramionach Bartosza, ale w sobie. Agata marzyła o tym, żeby ich rodzina była wolna od ciężaru oczekiwań i ocen. A Beata marzyła tylko o jednym, by jej córki zaakceptowały jej wybór i mogły razem budować nowy, wspólny rozdział. Ten konflikt pomiędzy pokoleniami, pomiędzy rozsądkiem a sercem stał się osią życia rodzinnego Beaty. Każdy kolejny dzień przynosił nowe rozmowy, łzy i uśmiechy, a los rodziny Kozidrak przypominał wielką, pełną emocji powieść, w której każda postać miała swoją prawdę i swoje racje. Beata Kozidrak od dekad kojarzona jest nie tylko z potężnym głosem i przebojami, które stały się hymnem kilku pokoleń, ale także z aurą luksusu i niezależności. Jej majątek urósł do rangi legendy, dla fanów i mediów stał się symbolem sukcesu, ale i dowodem na to, że ciężka praca, odwaga i charyzma mogą przełożyć się na konkretne bogactwo. Historia jej posiadłości, samochodów, kosztowności i artystycznych pamiątek to saga sama w sobie, pełna emocji, anegdot i sekretów. Najważniejszym symbolem majątku Beaty jest jej willa w Lublinie, mieście, z którego pochodzi. To miejsce od lat uznawane jest za serce jej życia prywatnego. Ogromny dom z ogrodem, fontanną i salą muzyczną stał się nie tylko przestrzenią rodzinną, ale także świątynią sztuki.
Na ścianach wiszą złote i platynowe płyty, w gablotach kostiumy sceniczne z czasów największych tras koncertowych Bajmu. Poza Lublinem Beata posiadała również apartament w Warszawie z widokiem na Wisłę, gdzie spędzała czas podczas pracy nad nowymi projektami. Mówiło się także o domu w Hiszpanii, w pobliżu Malagi, do którego gwiazda lubiła uciekać zimą. Tam, otoczona palmami i śródziemnomorskim słońcem, odnajdywała spokój i inspirację. Beata od zawsze miała słabość do luksusowych samochodów. W jej garażu przez lata przewijały się marki takie jak Mercedes, Jaguar czy Porsche. Najbardziej dumna była jednak z czerwonego kabrioletu, którym często pojawiała się na koncertach, stając się ikoną wolności i stylu. Jej samochody nie były tylko środkiem transportu, ale częścią scenicznego wizerunku, pełne blasku, elegancji i odwagi. Niezwykłą część majątku Beaty stanowią pamiątki artystyczne. To nie tylko nagrody, Fryderyki, Wiktory, złote telekamery, lecz także drobiazgi związane z trasami koncertowymi. W jej domu można znaleźć mikrofony z pierwszych lat kariery, rękopisy tekstów piosenek, a także listy od fanów, które przechowuje w specjalnych pudełkach. Beata jest również kolekcjonerką biżuterii. W jej sejfie znajdują się pierścionki, naszyjniki i bransoletki, z których część otrzymała jako prezenty od bliskich, a część kupiła sama podczas zagranicznych podróży. Każdy przedmiot ma swoją historię. Jedne przypominają o wielkiej miłości, inne o trudnych momentach, które udało się przezwyciężyć. Choć Beata przede wszystkim inwestowała w muzykę i scenę, nie zabrakło w jej życiu także przedsięwzięć biznesowych. Współtworzyła spółki związane z organizacją koncertów, miała udziały w nieruchomościach, a jej nazwisko często otwierało drzwi do intratnych kontraktów reklamowych. Jej majątek to nie tylko domy i samochody, ale także dobrze przemyślane inwestycje, które zabezpieczały przyszłość jej rodziny. Choć pieniądze i luksusy są widoczną częścią dorobku Beaty, sama artystka zawsze podkreślała, że prawdziwym bogactwem są wspomnienia. Podróże do Stanów Zjednoczonych, Meksyku, Japonii czy Australii były dla niej nie tylko przygodą, ale także źródłem inspiracji artystycznej. Z każdej wyprawy przywoziła coś, obraz, figurkę, egzotyczną tkaninę, co trafiało do jej domu i tworzyło niepowtarzalny klimat. Córki Beaty od dzieciństwa żyły w otoczeniu luksusu, ale też obserwowały, jak matka ciężko pracuje, by to wszystko zdobyć. Dla Karoliny i Agaty majątek matki był zarówno błogosławieństwem, jak i ciężarem. Z jednej strony dawał im poczucie bezpieczeństwa, z drugiej narażał na ciągłe porównania i oczekiwania ze strony otoczenia. Ślub z Bartoszem Wieczorkiem dodatkowo skomplikował kwestię majątkową. Pojawiły się pytania o intercyzę, o podział dóbr, o przyszłość majątku w kontekście nowego związku. To właśnie ten aspekt najbardziej niepokoił córki, które bały się, że rodzinne dziedzictwo może się rozmyć.
Majątek Beaty to jednak nie tylko liczby i kwoty. To także symbol. Dowód, że artystka, która zaczynała w Lublinie jako dziewczyna marząca o wielkiej scenie, potrafiła stworzyć imperium. Każdy jej dom, każdy obraz na ścianie, każdy samochód w garażu to historia zwycięstwa nad przeciwnościami. Historia Beaty Kozidrak to przede wszystkim historia zespołu Bajm, projektu, który narodził się z marzeń grupy młodych ludzi w Lublinie w latach siedemdziesiątych i który w krótkim czasie przekształcił się w fenomen kulturowy. To właśnie Bajm, jego utwory, albumy i koncerty stworzyły markę Beaty jako jednej z największych gwiazd w historii polskiej muzyki. Był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, kiedy młoda, pełna energii Beata stanęła na scenie podczas festiwalu w Opolu i zaśpiewała Piechotą do lata. Nikt nie spodziewał się, że ta piosenka, prosta, lekka, ale jednocześnie niosąca w sobie świeżość, stanie się hymnem młodzieży i początkiem kariery, która przetrwa dekady. Publiczność oszalała, a nazwisko Beaty Kozidrak zaczęło pojawiać się we wszystkich gazetach. W kolejnych latach Bajm wydał albumy, które na stałe zapisały się w historii polskiej muzyki. Chroń mnie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, Martwa woda tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, Biała Armia tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Każda z tych płyt niosła ze sobą przeboje, które śpiewała cała Polska. Teksty Beaty były szczere, pełne emocji, a jej głos, potężny, nie do podrobienia, trafiał do serc zarówno młodzieży, jak i starszych pokoleń. Koncerty wypełniały hale i stadiony. Ludzie stali godzinami w kolejkach po bilety, a plakaty z wizerunkiem Beaty zdobiły ściany pokoi nastolatek. Bajm stał się nie tylko zespołem muzycznym, ale także zjawiskiem społecznym, głosem wolności, młodości i odwagi. Największym przełomem okazała się Biała Armia, utwór, który zyskał status hymnu. Beata napisała go w trudnym momencie dla kraju, a słowa piosenki odbiły się szerokim echem w społeczeństwie. Stała się ona manifestem nadziei, utworem, który towarzyszył zarówno protestom, jak i prywatnym chwilom wzruszenia. Do dziś, gdy rozbrzmiewa Jesteśmy razem, Biała Armią, publiczność wstaje i śpiewa z pełną mocą, traktując tę piosenkę jak część swojej tożsamości. W latach dziewięćdziesiątych Bajm eksperymentował z brzmieniem, od ostrzejszego rocka po nowoczesny pop. Album Etna z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku czy Płomień z nieba tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego pokazały, że Beata nie boi się zmian i potrafi dopasować się do ducha czasu, nie tracąc własnego stylu. Każda nowa płyta była wydarzeniem, a single błyskawicznie trafiały na listy przebojów.
Choć Bajm to projekt grupowy, nikt nie miał wątpliwości, że jego duszą i sercem jest Beata. Jej charyzma sceniczna, mocny głos i niezwykła umiejętność kontaktu z publicznością sprawiły, że to właśnie ona stała się twarzą i symbolem zespołu. Dla fanów Beata i Bajm to jedno. Nierozerwalne. Józek nie daruje ci tej nocy. Co mi, panie, dasz? Nie ma wody na pustyni. Dwa serca, dwa smutki. Każda z tych piosenek ma swoją historię, swoje miejsce w sercach słuchaczy. Ludzie przeżywali przy nich pierwsze miłości, rozstania, radości i smutki. Stały się one ścieżką dźwiękową życia kilku pokoleń Polaków. Nie można mówić o dorobku Beaty bez wspomnienia o jej koncertach. To na scenie objawiała się pełnia jej talentu, energia, emocje i niesamowita więź z publicznością. Jej występy na festiwalach w Opolu, Sopocie, a później wielkie trasy koncertowe po całej Polsce i za granicą były wydarzeniami, które na długo zapadały w pamięć. Każdy koncert Bajmu to było więcej niż muzyka, to był rytuał, święto, katarzis. W dwudziestym pierwszym wieku Beata nie tylko kontynuowała działalność z Bajmem, ale także rozpoczęła karierę solową. Album Beata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, a później B trzy dwa tysiące szesnaście pokazały jej artystyczną niezależność. Jednak to Bajm pozostawał fundamentem jej kariery, dziełem, które ukształtowało jej tożsamość i zapewniło nieśmiertelność na polskiej scenie. Dzieło Beaty to nie tylko muzyka, ale także wpływ na kulturę. Jej teksty stały się cytatami, jej styl inspiracją dla kolejnych artystów. Bajm był i jest symbolem epoki. Od lat osiemdziesiątych po dzień dzisiejszy. W każdej dekadzie potrafił dostosować się do nowych czasów, ale zawsze z Beata na czele, niosącą ten sam niepowtarzalny głos. Dziś, gdy Beata Kozidrak ma za sobą ponad cztery dekady kariery, jej dzieło Bajm pozostaje żywe. Koncerty nadal przyciągają tłumy, a stare utwory brzmią tak samo świeżo, jak w dniu premiery. To właśnie Bajm stworzył Beatę jako artystkę, uczynił ją legendą, której nazwisko już na zawsze będzie synonimem polskiej muzyki. Mało kto wie, że Beata swoje pierwsze teksty pisała nie z myślą o wielkiej scenie, ale jako młoda dziewczyna prowadząca pamiętnik. W tych notesach pełnych młodzieńczych wierszy rodziły się późniejsze wersy Piechotą do lata czy Nie ma wody na pustyni. Inspiracją były zarówno codzienne rozmowy z koleżankami, jak i lektury. Beata uwielbiała polską poezję, zwłaszcza Gałczyńskiego i Tuwima. Ich język, lekkość metafor i rytm odcisnęły się na jej twórczości. Zanim Bajm eksplodował w Opolu, zespół grywał w klubach studenckich Lublina.
Publiczność liczyła po kilkadziesiąt osób, a sprzęt był pożyczany od znajomych. Zdarzało się, że mikrofon przestawał działać, a Beata śpiewała na żywo bez nagłośnienia, polegając jedynie na sile swojego głosu. Te występy były szkołą charakteru. Nauczyły ją walczyć o uwagę publiczności w każdych warunkach. Debiut Bajmu na festiwalu w Opolu nie był łatwy. Konkurowali z innymi, bardziej znanymi artystami, którzy patrzyli na Beatę z lekką pogardą, jak na dziewczynę z prowincji. Jednak to właśnie jej świeżość i autentyczność oczarowały publiczność. Kulisy tamtego występu pełne były nerwów, niepewności, a nawet łez, bo istniała obawa, że jury nie doceni ich stylu. Po sukcesie Piechotą do lata gazety pisały o Beacie: dziewczyna o złotym głosie z Lublina. Jednak nie brakowało krytyki. Niektórzy dziennikarze zarzucali jej, że śpiewa zbyt mocno, zbyt teatralnie. Beata nie przejmowała się tym. Uważała, że właśnie jej moc jest tym, co odróżnia ją od innych wokalistek. Beata od początku świadomie budowała swój sceniczny wizerunek. Jej stroje, błyszczące, kolorowe, czasem ekstrawaganckie, stały się częścią spektaklu. Sama wymyślała koncepcję wielu kostiumów, szyła je u lokalnych krawcowych albo sprowadzała materiały z zagranicy. Była przekonana, że muzyka to nie tylko dźwięk, ale też obraz i emocja. Podróżowanie z Bajmem w latach osiemdziesiątych przypominało przygodę. Autobus, którym jeździli, często się psuł, a muzycy spali w hotelach robotniczych lub akademikach. Mimo to nikt nie narzekał. Dla Beaty każda scena, choćby najmniejsza, była okazją, by dać ludziom radość. Wspominała, że to właśnie w takich miejscach nauczyła się najwięcej o ludziach i ich potrzebie muzyki. W każdym zespole rodzą się konflikty i Bajm nie był wyjątkiem. Muzycy spierali się o repertuar, podział obowiązków czy kwestie finansowe. Jednak Beata zawsze stawała na wysokości zadania, jako liderka potrafiła pogodzić zwaśnione strony. Jej autorytet wynikał nie tylko z talentu, ale i z umiejętności słuchania innych. Fani Bajmu od początku tworzyli oddaną społeczność. Pisali listy, organizowali spotkania, podążali za zespołem z miasta do miasta. W latach osiemdziesiątych istniały nawet nieformalne kluby fanów, które wymieniały się kasetami magnetofonowymi i wycinkami z gazet. Dla wielu młodych ludzi Beata była symbolem wolności, kobiety, która głośno mówi, co czuje i nie boi się marzyć. Choć Bajm był głęboko zakorzeniony w polskiej kulturze, Beata inspirowała się też muzyką zachodnią. Uwielbiała Janis Joplin, Tiny Turner, a także rockowe zespoły lat siedemdziesiątych. Słuchała ich nagrań na winylach, które przywozili znajomi z zagranicy. Te inspiracje słychać w mocnym, chropowatym brzmieniu jej głosu i w dynamice koncertów. Beata stale pracowała nad swoim głosem. Chodziła na lekcje emisji, ćwiczyła oddech, uczyła się, jak śpiewać bez mikrofonu w dużych salach.
Była perfekcjonistką, potrafiła powtarzać jeden fragment utworu dziesiątki razy, aż uznała, że brzmi idealnie. Ten perfekcjonizm stał się znakiem rozpoznawczym Bajmu. Wielu słuchaczy utożsamiało się z jej tekstami, które często były manifestem niezależności i wolności emocjonalnej. Co mi, panie, dasz? Nie było tylko piosenką, ale pytaniem zadawanym życiu, losowi, światu. Beata pisała o tym, co sama czuła, tęsknocie, samotności, pragnieniu bliskości i dlatego jej utwory były tak uniwersalne. W latach osiemdziesiątych, kiedy Polska przeżywała kryzys polityczny i gospodarczy, Bajm dawał ludziom nadzieję. Ich koncerty były ucieczką od szarej rzeczywistości, chwilą radości w codziennym zmaganiu się z trudnościami. Dla wielu fanów Beata była głosem, który przypominał, że można marzyć o lepszym świecie. Transformacja ustrojowa otworzyła nowe możliwości. Bajm zaczął występować za granicą, w Niemczech, w Stanach, w Kanadzie. Polonia przyjmowała Beatę jak bohaterkę, która przywoziła ze sobą kawałek ojczyzny. Te koncerty budowały jeszcze większą legendę zespołu.